Okej. A, cześć, z tej strony Kjebab, witam was w trzeciej części na kanale Kjebab Games, trzecia część Take Me to Use This Website, czyli jak ja to nazwałem, Powo- powolne strony, tak? Powolne strony trzy. Witajcie w trzeciej części, gdzie sobie zobaczymy sobie, przejrzymy rzeczy, które stworzyli ludzie. Bardzo dziwne, niepotrzebne, że tak to bym, bym powiedział, absurdalne i głupie. Jestem zmęczony, więc nagrywam. <laughs> Jestem zmęczony, więc nagrywam. Drawing Garden. Click of Sound. To jest zajebiste. Tak brzmi kutas generalnie, <laughs> w taki sposób. Ej, to jest spoko. A jak pokolorę wszystko... Przepraszam, czekajcie, jest jak to jest głośne. Jak pokolorę wszystko, to co się wtedy stanie? Okej, teraz zauważyłem, że nawet jakbym pokolorował wszystko, to mogę dalej zmieniać ikonki i dalej brzmią, więc niezależnie od tego, co zrobię. Fajne, fajne. Można taką grę stworzyć, nie? Że generalnie postaraj się zrobić tak, żeby każda ikonka była taka sama, żeby każda ikonka była na przykład e, koniczynką. Czy to jest możliwe? O, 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 udało się. No, ciekawe czy... Okej. A, to jest losowo. Kurwa. Fajne, fajne. W sensie to, ta strona jest ciekawa sama w sobie. Więc zobaczymy jak, jak wypadnie reszta. To było fajne. Polecam. What the fuck? O! Nie wiem, co kliknąłem. Ale są jakieś emotki. Jo, to są zdjęcia! To są po prostu zdjęcia latające. Myślałem, że jakaś animacja, że taka, wiecie. Eee, tło, ale to nie, to jest serio tak, że po prostu zdjęcie się porusza. Samo w sobie zdjęcie. Czyli pewnie lecą losowo. Fajne. Nie fajne. Bezużyteczne. Pablo! <laughs> Chile... Chilest Monkey. Nie wiem, czasem praw autorskich nie będzie. Ostatnio w pierwszym odcinku musiałem zrobić taką, takie cięcie, bo były prawa autorskie do muzyki, więc nie chcę ryzykować. Ale zgaduję, że tu można się wychillować. Fajne, fajne, polecam.
Boring, boring, boring. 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 I kumacie, że ktoś to musiał po prostu napisać? Ktoś wykupił domenę na to, by postawić taką stronę. By postawić stronę, gdzie po prostu leci napis boring. Ktoś, ktoś do dzisiaj ma kupioną bon... Dosłownie to jest kropka com. Ktoś do dzisiaj płaci jakieś tam, nie wiem, dziesięć złotych za rok, by mieć tą stronę na własność. Kurwa, zrobię podobną stronę. Chuj, zrobimy kiedyś na odcinku stronę, która będzie bezużyteczna. <laughs> I chuj. Co? Spójrzcie. Unicode Snowman for you. To wszystko. Ja pierdolę. O co chodzi? Odpalę muzykę w N C S. Niech leci w tle. Mogę ją podgłośnić, co wy na to? Będzie lepiej. O. Strobe. Illusion. You're about to hallucinate, uh, hallucinate. The world around you will change shape. Okej. Świat dookoła nas zacznie zmieniać kształty. Zobaczmy, jak to zadziała. We'll see a strobe animation. Ok, zobaczmy jakąś animację. E, osoby, które mają jakieś problemy tam pewnie czy coś, to uważajcie. E, mamy się skupić w centrum animacji przez trzydzieści sekund i potem się porozglądać. Spoko. To się patrzymy. E, tam, gdzie jest cyfra. Patrzymy się w cyfrę. Bezpośrednio przez trzydzieści sekund. Zobaczymy, jak... Aj, spojrzałem na ścianę, ale tak czy siak. dwadzieścia, dwadzieścia sekund jest, dziewiętnaście, osiemnaście. Już mi się zaczyna trochę wszystko mieszać dookoła. Oho. Mam nadzieję, że patrzycie się na animację, nie na mnie. <laughs> To taka... Taka... Coś się dzieje. O kurde, ale mnie muli już. Wow. Ej, to jest... To jest serio fajne. <laughs> To było zajebiste. Jakby się, jakby mi się skóra zmieniała, wiecie? Jakbym miał taką skórę z plasteliny, ona cały czas się rusza. To jest... To jest fajne. Yo, wow, jest. A, nie, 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 nie jest. To było fajne. Strobe kropka cool, polecam, bo jest ta strona bardzo cool. cross divisions kropka com. The fuck is going on? Kto to stworzy? <laughs> Ja pierdzielę. Chcę jakąś fajną stronę typu tamto. Scrollometer.
Aha. Jak daleko scrollem zajadę. Obrócę sobie myszkę i robię tak. Myszką jadę. Haha! Jak zapieprza. Kurwa.
Uh, yes, well, I mean the creepers I defined the.
O! O, patrzcie, nawet nie muszę nic dotykać, po prostu zrobiłem tak.
Uh, I don't have any modeling problems to do the, the models.
Ha!
I just made them I accidentally made them tall instead of log, so it was like a tall thing with four little feet.
A, strona nie zajarzyła w ogóle. I zaraz będziemy mieli jedną dziesiątą metra, to jest jakieś, <laughs> ile, dziesięć centymetrów? Nice. Fajne. Aha, orzeł czy reszka? To losowo. Czyli jak nie macie monety, możecie sobie wejść na tą stronę i rzucić monetą i będzie, ja nie wiem, głosujesz, będzie orzeł. Tak, to jest orzeł. Chyba. To jest reszka, to będzie orzeł raczej. Chyba się pomyliłem. Nie wiem. Ale pokażę wam inną też fajną funkcję. Boże, było czyli losuj liczbę. Eee, losowa liczba dwa? Czy coś w stylu? Wiadomo, generalnie Google potrafi wam wylosować liczbę, tam się wpisywało. Wylosuj mi liczbę, może tak się... Wylosuj mi liczbę dwa, nie wiem. Wylosuj mi liczbę. Genera... Kurwa, nie pamiętam. Kiedyś mnie nauczyciel to zrobił. I'm awesome. It's... <laughs> I'm awesome. It's true. Jasne. To chyba było, czekajcie. Losu... dziesięć do jednego? Nie, kurwa, nie pamiętam, gdzie to było. Oj, wywaliłem. Dobra. Fajna strona. <laughs> Po prostu zajebista. Jesteś sam.
Here.
Aha, egzystencjalny kryzys.
Run in runtime is very yeah, you get kind of yeah, you get kind of used to it.
Jesteś sam. Jest coś innego tutaj? Pochowanego?
It's uh, like getting good at certain.
Nie ma nic pochowanego. Super, super strona. Założona pewnie przez jakiegoś gimnazjalistę. Z kryzysem.
Uh, it's, it's very abstract. It's trying to describe things the way they be.
Is it white? I zgo- zgaduję, że będzie tutaj napis jest.
Yeah, yeah, I can do anything. We can make arrows on the ground instead.
No. <laughs> Ej, to było dobre. <laughs> Is it white? No. Alright. Ma sens. Ktoś to stworzył, ma sens, no.
The fuck? The fuck is that? Nie chcę na to patrzeć. O. To jest fajne. Hmm. Kurde. Dużo jest tych elementów. To jest bez końca, zgaduję, tak? Mogę to wyciągać, wyciągać, ale nigdy nie znajdę końca. To jest zajebiste, naprawdę. Uuu, the fuck is that? Okej, to jest bardzo dziwne.
Tunnel Snakes rule. We're the Tunnel Snakes. That's us. And we
Nie wiem, czy mogę to puszczać. The fuck is that? Tunnel Snakes. Fajne. Pixels Fight. Aha, tu piksele walczą ze sobą. I możemy obstawiać, które piksele wygrają. Ja zgaduję, że wygrają fioletowi. Coś czuję, że fioletowi wygrają. Jakoś taka... Nie no, kurna, nie wiem szczerze teraz. Teraz to jest skomplikowane.
What you expect from a game and trying to play around with those expectations.
Hmm.
It's kind of the most fun part.
Ciekawe, jak mogą walczyć, nie?
You need to have exploding arrows. They're actually kind of fun.
Bo zobacz, teraz się tutaj wdarli niebiescy, ale też tu się wdarli fioletowi. To w ogóle ktoś może wygrać? Jest opcja, żeby wygrał to jakiś piksel? Jak to jest w ogóle zbudowane?
Let's give it a bigger explosion.
To jest pewnie tak, że każdy piksel może zarażać inne piksele dookoła, albo jednego piksela. Może jest to określone liczbą losową? Bardzo ładna grafika, szczerze. Jakbym miał mieć taki obraz na, w domu, nie? Taki, wiecie, taki dwa metry na dwa metry, to bym chciał mieć taki obraz. To, to jest ładne. To jest bardzo ładne, ale i nudzące. Nie potrzebujemy tego. What the fuck, co? Tu...
Trash lub. Okej. One million lols. I teraz to wysłać. Teraz to wysłać komuś. Nie wiem, czy mi komputer, komputer mi zmuli. Chyba mi nie zmuli, co? To był zły pomysł. Nie, dobra, jest jednak. Jeden milion lolów. O chuj. Notatnik mi zmuliło. Fajne. Fajne. Jak, jak nie wiecie, co komuś odpisać, po prostu klikacie dwa razy i kopiujecie. Hmm. Im dalej jest to gówno. Im dalej jest moja myszka. A nie, im bardziej w prawo. Jak w lewo, to spowalnia. Jak bardziej w lewo, jak bardziej w prawo, to przyspiesza. Zawsze mnie fascynowało takie coś ogólnie. Lubiłem, jak planety krążyły po orbitach. O, to wyślę swoim znajomym. To sobie zapiszę. <laughs> buzzybuzz kropka biz. I nie wiem, chcę jakąś fajną stronę, na której mogę zakończyć odcinek. <laughs> To jest strona, na której mogę zakończyć odcinek. E, dzięki wielkie za obejrzenie. Co w następnym filmie zobaczymy, co będzie dalej. E, jeżeli macie jakieś fajne strony, to polećcie mi, co obejrzymy wszyscy razem stronki ciekawe jakieś. E, myślałem, żeby wejść na sadistic kropka p l, ale tam są rzeczy, które są, wiecie, zbyt mocne. I YouTube raczej tego nie przyjmie. Dzięki wielkie za obejrzenie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć. F dziesięć.